Dobra, zobaczymy sobie zużycie energii ID3 przy prędkości 90 km na godzinę. Jest tempomat ustawiony 90 na godzinę, tak sobie jedziemy. To, co pokazuje teraz 3, to nie, no bo delikatnie z górki jest. O, teraz wjeżdżam na prosty odcinek.
Mam nadzieję, że poprawiłem dzień i Baranowski właśnie się rozkręca specjalnie.
Jedziemy po równym.
Będzie dobry dzień dzisiaj, zrób coś fajnego dla siebie.
To jest na zasadzie chwilowego spalania, no czy spalania, no pożerania energii, czy zużycia energii. Miarodajne to jest podobnie pewnie jak do chwilowego spalania jadąc benzyną, czy tam jakimś tam spalinowym silnikiem, jadąc 500 metrów, czy więcej. Jakby się sugerować chwilowym spalaniem, no ale jakieś tam wyobrażenie to nam daje. Lekko do góry, lekko pod górkę. O, już wyrównało się i teraz zaraz będzie z górki delikatnie. Jest z górki, ale minimalny spadek jest. Tak wygląda to. O, zaraz zacznie się prosta, ładny i równa droga. No i 9 dych na liczniku. Bez zmian. Dołożymy mu do 120, chociaż nie wiem, czy on nas tutaj zaraz nam nie będzie kazał zwolnić, jak zobaczy znak. Wzrosło. Przy 120. Dobra, puszczam go na luz. W tryb odzyskiwania energii. Zjeżdżamy. I teraz on się doładowuje tym minusem jakby przez tą chwilę. Tu też nam pokazuje, że bateryjka na zielono, to znaczy, że się doładowuje.
Zaraz znów sobie wjeżdżamy na ekspresówkę. Tu będziemy mogli 120 pojechać. Krótki odcinek, ale zawsze nam coś da. Muszę wracać do domu, 70 km zasięgu. Dobra, gaz do dechy. Szybko. But do dechy. Okej, już na 120. Nawet mniej ustawmy. Teraz tak, 120. Coś z czytaniem znaków ma problem, bo on pokazuje tu, że 60. Może z nawigacji nie wziął sobie. Delikatnie z górki. Czyli jechać sobie w traskę 200, może i 300 km, tak spokojnie, stówką, równiutko, bez problemu. Tylko trzeba było mieć na uwadze gdzieś tam od razu jakiś prąd do podłączenia. Albo zagadać w barze, czy nie użyczą gniazdka. Kable są na wyposażeniu, więc byle mieć gniazdko. Może być siła. O, rozpoznał 100, zwolnił. Dobra, ja troszeczkę nie wiem, czemu on tu 100 nagle rozpoznał. O, pokazało się ostrzeżenie o zasięgu, 65 km zasięgu, czyli taka jakby rezerwa, prośba o naładowanie pojazdu. Jedziemy teraz dokładnie 112 na tempomacie.